Polacy nie chcą gotówki. Fundacja Polska Bezgotówkowa ogłosiła, że w 2023 roku około 65% wszystkich transakcji detalicznych w sklepach i punktach usługowych w Polsce było realizowanych bezgotówkowo. Czy to oznacza, że Polacy nie chcą gotówki? Raczej są zmuszani do takiego sposobu płatności poprzez podwyższanie opłat za wypłaty z bankomatów i zmniejszanie w sklepach ilości kas przyjmujących gotówkę. Szkocja zaczęła ścigać za mowę nienawiści. Nowa ustawa o przestępstwach z nienawiści i porządku publicznym stwierdza, że popełnia się przestępstwo, jeśli przekazuje się materiały lub zachowuje się w sposób, który rozsądna osoba uznałaby za groźbę lub obelgę. Karane jest podsycanie nienawiści związanej z niepełnosprawnością, religią, wiekiem, orientacją seksualną, tożsamością transpłciową lub interseksualnością. Kara maksymalna wynosi 7 lat pozbawienia wolności. Policja w ciągu pierwszych tygodni została zalana zgłoszeniami. Odnotowano ich około 8 tysięcy. Nadeszły czasy, w których milczenie jest złotem.